Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj, moi drodzy, jest ósmego stycznia, no i jest środa. Godzinka, moi drodzy, jedenasta dwadzieścia. Idę, zrobię obchód i za chwilę sobie pogadamy co i jak.
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it. I just
A więc tak, moi drodzy, sytuacja wygląda mianowicie, że na tym parkingu, co właśnie się teraz znajduje w Niemczech, tak, w Niemczech, e, tacho zakończyłem o godzinie e, za dziesięć pierwsza, czyli no można powiedzieć, że o pierwszej. Plan był mianowicie taki, że miałem zrobić e, dziewięć godzin pauzy, czyli ona mi wychodziła o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt. No i miałem tak wystartować. Wstałem o pół do dziewiątej i po jakichś dziesięciu minutach napisał do mnie spedytor, żebym na chwilę obecną nigdzie nie ruszał o tej godzinie, jak mi wyjdzie pauza, tylko poczekał na jego informację, bo e, wstępnie realizacja jest na jutro, ale wstępnie jest e, przełożona na godzinę dwudziestą i on będzie jeszcze próbował coś tam zmienić. Więc na razie tak właśnie sobie czekam, a już jest po jedenastej. O, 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 moi drodzy, czekajcie. Napisał mi, że jak chcę, to mogę jechać tam na miejsce, może się uda. Czyli co ma na myśli, może się uda.
A few minutes later.
No niestety tak to jest, jak się kurde nie zwraca uwagi, w jakiej kondycji jest bateria, bateria, no i niestety mi padła, więc musiałem wymienić. Ale widzę, że tą baterię, co teraz włożyłem, to też kurde nie jest e, rewelacyjnie, bo jest osiem procent. Ale dobra, wracajmy do... A więc tak, spedytor mi właśnie e, napisał, że mogę jechać tam na miejsce rozładunku jak chcę, może się uda. Co ma na myśli? Może się uda. A mianowicie ma to na myśli, że może faktycznie, że jak pojadę, to mnie rozładują i nie trzeba będzie czekać na te okienko, na tą awizację do dwudziestej. Tak samo jak wczoraj. Wczoraj pojechałem na załadunek i się udało, bo tak na dobrą sprawę ja dzisiaj się powinienem o godzinie ósmej rano ładować, ale się udało. Więc e, na chwilę obecną na takim kurde etapie żerujemy, że się coś uda. Więc dobra, w takim razie robię kawę, dokręcam pauzę i będę startował, a my się widzimy na miejscu.
Taka szybka aktualizacja, moi drodzy. Właśnie dotarłem e, na miejsce i widzę, że tam przy szlabanie jest chyba biuro, więc trzeba iść się zameldować, ale pogoda jest taka, kurczę, w kratkę, jak mówiłem wcześniej. Raz deszcz, raz śnieg, a teraz dla odmiany sypie, kurde, śniegiem. W sumie to bardziej takim mokrym e, śniegiem. Temperatura y, jest zero, dwa na plusie i tak temperatura skacze. Ale nic, tam mamy bramę, tam idę się meldować. Piękna pogoda, normalnie. O, tak mnie troszeczkę zaśnieżałem. Tu gdzieś mnie, a tutaj jest czujnik. No, wyjazd. O, dobra. Pierdziele, co za normalnie pogoda. A ja gdzie się znajduję? Na Autohofie. Idę, zapłacę za parking i zaraz wam powiem, dlaczego na tym parkingu tutaj jestem. Tylko jeszcze muszę się zorientować, gdzie tu się za niego e, płaci. Uff. Bo jeszcze nie wiem, ale gdzieś trzeba byłoby za niego zapłacić. Pewnie na stacji. I tak ma sypać całą noc? Elegancko, normalnie. Parking już został właśnie opłacony. E, I krótkie wyjaśnienia, co ja robię na Autohofie, gdzie, kurde, nie wiem, dwadzieścia minut temu byłem na, na parkingu e, firmy, gdzie mam się e, zrzucać. A więc mianowicie wygląda sytuacja to tak, że poszłem do biura, gdzie oczywiście jak ktoś jeździ, to będzie wiedział, o co chodzi. Jest komputer sobie, normalnie. I koło tego komputera są skrzynki, czyli jak się zamelduje, no to później się skrzyneczka otwiera, e, wrzucam papiery, ona się zamyka i wtedy czekam na es em es a, no i wiadomo, jeszcze mi tam mapka e, się ma wydrukować. No, wszystko fajnie. No i jak zrobiłem tą całą procedurę i wpisałem numer referencyjny do rozładunku, no to wyskoczyła mi informacja, właśnie wam się tutaj ona wyświetla, że jest błąd. Rejestracja jest za, za wcześnie i dokumenty nie mogą jeszcze zostać przesłane. I dopiero mam awizację na dziewiątego stycznia, czyli na jutro, na godzinę trzecią trzydzieści. Więc fajnie, elegancko. No i stwierdziłem, że ja tam sobie zrobię pauzę do rana i będzie elegancko. No niestety tak się nie stanie, bo he, to jest najlepsze. Się kręcił, kurczę, jakiś delikwent przez okienko z, z tego biura i pytam się go, czy mogę na tym parkingu robić pauzę do tej trzeciej trzydzieści. A on mi mówi, że niestety nie mogę, bo firma pracuje do dwudziestej drugiej i o dwudziestej drugiej Jest ten parking zamykany i nie można tutaj nocować. Muszę go opuścić, jeśli ja mam awizację dopiero na jutro. No, czyli plan mojej pauzy tam legł w gruzach, no i objechałem strefę przemysłową, nie było gdzie zaparkować, więc stwierdziłem, że jadę na Autohofa.
The next day.
A dzień dobry, witam serdecznie w czwarteczek, moi drodzy. Postanowiłem, że tak powiem, zaryzykować i podjechać na tutaj na tą firmę, co byłem wczoraj. No i powiem wam szczerze, że się udało zaryzykować. E, zajechałem, poszłem do tego biura, tam oczywiście ciemno, bo chyba nikt nie pracuje w biurze. Ale drzwi były do komputera otwarte. Weszłem, wpisałem numer e, referencyjny. Skrzyneczka mi się otworzyła. Włożyłem papiery i teraz e, czekam zapewne za es em esem z informacją, że będę mógł podejść po papiery i po mapkę, bo żadnej mapki nie dostałem na chwilę obecną, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Chyba będzie to na zasadzie takiej, że będę tu stał i czekał do piątej trzydzieści, jak ktoś przyjdzie i weźmie moje papiery, no bo tak to kto by miałby wziąć te papiery, no ale skrzyneczka się otworzyła, papiery zostały dane, no i parking był otwarty i ja stoję tu sam, nikogo nie ma, więc tak to właśnie wygląda. No. Nie wiem, jak ja mam to ogólnie skomentować. Dostałem właśnie e, es em es-a, żeby przyjść do biura. No i gościu z okienka mi dał kartkę, żeby ją wypełnić. Praktycznie to samo, co wpisywałem na komputerze. No i powiedział mi, że mam teraz iść czekać na kolejnego es em es-a. I jak mi przyjdzie es em es, to wtedy mam przyjść do komputera i dostanę papiery i mapę. O, ciekawe, ile teraz będę czekał. Bo na chwilę obecną to sta- stoję tu dwie godziny z hakiem. Połowa sukcesu, moi drodzy. Właśnie teraz odebrałem papiery. Tu jest moja mapka. I tu, gdzie jest siedem cztery A L S osiem trzy, to ja muszę tam właśnie jechać i się zrzucić. O, i tutaj mam to samo zaznaczone, że tu właśnie mam się ustawić, tylko że rozładunek jest ponoć o siódmej zero pięć. Więc może być tak, że ja tam wjadę, przygotuję się i będę czekał. Ale ja jeszcze osiem minut poczekam, żeby mi równe trzy godziny wybiło. A co sobie będę żałował. Połowa sukcesu, moi drodzy. Właśnie teraz odebrałem papiery. Tu jest moja mapka.
I tu gdzie jest siedem cztery A L S osiem trzy, to ja muszę tam właśnie jechać i się zrzucić. O, i tutaj mam to samo zaznaczone, że tu właśnie mam się ustawić, tylko że rozładunek jest ponoć o siódmej zero pięć. Więc może być tak, że ja tam wjadę, przygotuję się i będę czekał. Ale ja jeszcze osiem minut poczekam, żeby mi równe trzy godziny wybiło. A co sobie będę żałował. Ogólnie tak, ja już jestem przygotowany do rozładunku. Nawet podniosłem im daszek do góry i zapomniałem, że mam wodę na dachu. No i sobie woda cała właśnie pięknie ścieka. Powiem tak, trochę tu chyba zejdzie, bo gościu jeździ i z każdej strony robi mi zdjęcia. E, przodu, kurde, auta, tył naczepy, e, bok tutaj z przodu kabiny, bok cały naczepy, jak jest załadowany tył. E, drzwi mi, e, kazał z tyłu otworzyć, żeby mógł zdjęcia zrobić. Och, ale już w końcu bierze i wyciąga mi te pojemniki, co mnie bardzo już niezmiernie cieszy. W końcu opuściłem tą kurde firmę, jeszcze po małych takich ala problemikach, a mianowicie e, były takie, że nie chcieli mi podbić C M R-y, e, bo mówili mi, że C M R-y oni nie podbijają, tylko ewentualnie, e, tylko co oni podbijają, to jest e, Lieferschein, Lieferschein i jakiś ten drugi papier, ale wyleciało mi e, nazwa jego. Zadzwoniłem do szefa, no i on mi potwierdził, że B M W nie, nie, nie podbija e, C M R-ek, więc mówię, jeśli mam Lieferscheina i ten drugi papier podbity, to mówi, jest ok. Więc jak jest ok, no to w takim razie e, podążam na załadunek.
Po czterystu metrach skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
A gdzie jadę na załadunek? Jadę na załadunek do Czech, a dokładnie do Pilzna. Mam tam jeszcze, mam tam sto osiemdziesiąt kilometrów, dwie godzinki dreptania. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja na tym e, rozładunku, e, załadunku powinienem być na piątą trzydzieści. No ale wiadomo, że no, będzie mały poślizg e, czasowy. I nawigacja mi pokazuje na dziewiątą pięćdziesiąt, że będę. Może coś tam szybciej. Zobaczymy. Szybka aktualizacja. Ja jestem właśnie już na miejscu załadunku. I teraz poszukuję biura. Gdzieś tutaj ma być za tym zielonym budyneczkiem, kontenerkiem w sumie, jak mi to kobitka powiedziała. O, i jest.
O, i jest normalnie. Kurde, elegancko. Idziemy, moi drodzy, działać, bo nie ma czasu, trzeba się ładować. Coś czuję, że to będzie z rampy. I, że tak powiem, na prawe lustro trzeba będzie cofnąć. Czyli tam muszę się wyciągnąć w lewo. I tam mamy rampy dwie. O, i tam właśnie są nasze dwie, dwie rampy. I my się musimy ustawić pod jedynkę. Więc dobrze, że nikogo pod dwójką nie ma, więc mogę sobie spokojnie ścinać. Więc sobie mogę to spokojnie ścinać, jakby coś nie szło. No, tak właśnie, można powiedzieć, że <laughs> nie wiem, po co jest ten kask mi na głowie, no ale cóż, takie mają widocznie przepisy. Aby wejść na halę, do, na rampę, to trzeba założyć kask. Tylko nie wiem, czy mi na głowę ma jakaś rura spaść, czy lampa, czy może te maglownice mi mają spaść. Nie mam pojęcia. No ale no cóż, no procedury to procedury B H P. No to czy mi się uda podnieść naczepę do góry, to ja, że tak powiem, nie wiem, ale możemy spróbować jeszcze. Ale wątpliwa. No coś tam jeszcze dźwignęliśmy tu do góry. Ale czy to będzie to? To nie wiem. Bo on jak wjeżdża z koszami, to normalnie kurde wszystko w dół idzie. No dobra, coś tam może dało, bo podłogę miałem na równo z ich rampą, jak się rozłożyło. To, to teraz mają trochę wyżej.
A few moments later.
Ja pierniczę, jakie oberwanie chmury się teraz właśnie zrobiło. No jednym słowem e, trzeba powiedzieć tak, że pogoda to jest e, normalnie w kratkę, nie wiadomo czego się można spodziewać. Śnieg, deszcz, wiatr, śnieg, a teraz przed chwilą tak kurde się rozpadało, że przez chwilę nie było w ogóle widać e, autostrady. E, nasza prędkość z tych dziewięciu dych na, <laughs> nagle z, zeszła na dwadzieścia dziesięć na godzinę. No teraz troszeczkę przeszło e, ten deszcz, ale zaczęło je, jak na złość teraz mega wiać. Nie no, normalnie pogoda.
Jest fajnie. Fajniusio.
Nie wiem, jak mam kurde określić, co to jest za pora roku, czy to jest e, wiosna, jesień, czy może zima. No lato raczej nie, bo nie te temperatury. No ale zima? Na pewno nie. Bardziej bym obstawiał, że to jest jesień, taka przeplatana z zimą coś.
No już troszeczkę się lep-, lepiej ten ruch robi. Zobaczymy, co będzie dalej.
The next day.
Dzień doberek, witam bardzo serdecznie Państwa w piątek, piąteczek, piątunio. Jest godzina druga pięćdziesiąt. Mi jeszcze pozostało dziesięć minut pauzy i znajduję się we Francji, a bardziej to na granicy. Więc teraz trzeba się kurde ubrać i, w, i zrobić obchód, czy jest wszystko ok. Bo z tym kurczę, czy ok, to może być różnie. I wezmę sobie kurde magiczną latareczkę. Ha, ha, ha. O, pyk, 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 pyk. Oleż mi daje po oczach teraz. Dobra, czekajcie, bo muszę to wyłączyć. Dobra, to trzeba iść zrobić obchód. Ale w sumie to wy idziecie razem ze mną zrobić ten obchód. No, a co? Będę sam, kurde? Mars? Trochę ze mną, żebyście pomarzli. Zrobić obchód, czy wszystko ok jest, kurczę, na tej granicy we Francji. Więc patrzmy uważnie, moi drodzy. Myślę, że będzie wszystko ok. Dobra, światełko bardziej wyraźniejsze. Tu sobie klamereczkę przypniemy. Tu jest wszystko ok. Tu sobie klamkę. O, co ona mi się tak pootwierała? Paliwo, paliwo. Jest ok. Dobra, idziemy dalej. Na spokojnie, pomalutku. Trzeba wszystko popatrzeć, czy jest git majonez. Uuu. Można tak powiedzieć, że ten parking nie jest zapełniony jak ogólnie w tygodniu, bo w tygodniu od, we wtorek czy w poniedziałek, nawet do, do środy, to on jest tu na fulla zabity. Ale to też może być spowodowane tym, że to jest nowy rok i jeszcze dużo kierowców nie wyjechało w te tereny. Ale wygląda na to, że jest chyba wszystko ok, moi drodzy. Więc co mnie bardzo to niezmiernie cieszy, jak jest ok. Jeszcze tylko siodło, siodło mamy zapięte, dobra. Dobra, idziemy do auta, bo zimno. No i pięknie, moi drodzy. dziewięć godzin pauzy właśnie wybiło i może można rozpocząć już Tacho, Francja. Oj, rozpoczęte wszystko pięknie, git majonez i uwaga, moi drodzy. Do celu, ogólnie do Sochaux, pozostało mi dwieście dwadzieścia dwa kilometry, dwa pięćdziesiąt dreptania. No i nawigacja mi pokazuje, że będę tam na piątą pięćdziesiąt. No ale wiadomo, że jeszcze teraz pięć minut na młotkach muszę postać. No to umówmy się, do równego rachunku na szóstą rano będę.
Uuu, powiem wam, że
Jestem zaskoczony tym. Mam już papiery i mogę normalnie wjeżdżać. Najgorsze jest to, że tu nie ma za bardzo tak zwanego parkingu, żeby tutaj normalnie zaparkować. A ja wcześniej, jak na C M zero jechałem, to tamtędy, tamtędy wjeżdżałem, co gościu teraz walczy. I wiem, że prawdopodobnie on zaraz może jechać tu, gdzie ja jadę. Aczkolwiek tu też był park, parking, tu sobie mogłem stanąć. Ale dobra, się przejdę już z bucika. No normalnie nie uwierzycie, co się stało. No normalnie nie uwierzycie. Ostatnim razem jak byłem, to tu było właśnie C M zero, a teraz to nie jest C M zero, tylko T pięć P. Łożesz kurde jego mole, Barabasz. Przenieśli magazyn. Jednym słowem. Aj, C M zero to jest ponoć tam, gdzie ja stoję. Tylko gdzie ja teraz stoję? <laughs> Tam stoję. I ponoć gdzieś tu jest ten magazyn C M zero. O, kuźwa. Coraz lepiej. Magazyn mnie kuźwa przenieśli do cholery jasnej. Gdzie ten kuźwa magazyn? Patrzcie. No normalnie magazyn mi się znalazł C M zero. I ja nawet go nie widziałem. A jak to jest możliwe, że ja tego magazynu nie widziałem? Teraz tylko jakieś biuro by trzeba było tu gdzieś znaleźć. Tylko jeszcze cholera wie, gdzie jest jakiś kuźwa biura. Nie ma jak to po wodzie iść. I elegancko, moi drodzy. Już można powiedzieć, że połowa naczepy została rozładowana. Jeszcze tylko tutaj. I będzie finito. Zaraz się będzie można składać z powrotem i lecieć do Niemiec. Tak, w Niemczech mamy załadunek dopiero, ale powiem wam dlaczego. Bo miałem się ogólnie ładować tutaj, ale to za chwilę na spokojnie sobie wam wszystko powiem.
Fuca, powiem wam, że nigdy tędy nie, nie wyjeżdżałem, więc ja na dobrą sprawę nawet nie wiem, gdzie ja jestem, nie?
Powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Co, tam jest brama wyjazdowa? No tak jakby. Ale czad. Ty, patrzcie. Bramę wyjazdową tam mamy. No to tak trochę dla mnie to jest słabe. Albo i nie. Powiem wam szczerze, że ja <laughs> nie wiem, gdzie ja jestem. No to po co ja przez te rondo przejechałem? Skoro tu jest dalej droga. Ha? Ha? Otóż jest pytanie. Dobra, czekaj ta, bo <laughs> zaraz się zagubię na fabryce normalnie. Jakiś e, znak, cokolwiek, nic? Że co, w lewo? No dobra, to pojadę sobie w lewo. No parking. Okej. To sobie fabrykę pozwiedzamy trochę.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.